Nie uwierzysz, co się wydarzyło, gdy bogaty playboy zatrudnił bezdomną kobietę, aby urodziła jego dziecko. Ale nic nie mogło go przygotować na to, co wydarzyło się na sali porodowej. Pośród lśniących świateł drapaczy chmur Warszawy mieszkał Jan Kowalski, magnat technologiczny, którego fortuna była równie ogromna, co jego samotność. Spadkobierca jednej z największych firm programistycznych w Polsce miał wszystko, czego dusza zapragnie, z wyjątkiem tego, czego pragnął najbardziej – rodziny. Po wielu nieudanych związkach i rozczarowaniach miłosnych podjął kontrowersyjną decyzję, postanowił wynająć kobietę, która urodzi mu dziedzica. Na drugim końcu miasta, w cieniu zimnych i wilgotnych ulic, Katarzyna Nowak walczyła o przetrwanie. Była nauczycielka literatury, której życie rozpadło się po serii osobistych tragedii, pozostawiając ją bez dachu nad głową i bez nadziei. Każdy dzień był dla niej walką, a każda noc zwycięstwem, tylko dlatego, że udało jej się przeżyć. Los splotł ich ścieżki pewnej deszczowej nocy. Jan, wychodząc ze spotkania, zauważył Katarzynę skuloną pod daszkiem opuszczonego budynku. Coś w niej głęboko go poruszyło, może godność, która wciąż była widoczna w jej spojrzeniu, a może sposób, w jaki kurczowo trzymała przytuloną do piersi zniszczoną książkę. Pod wpływem impulsu podszedł do niej i zaproponował gorącą kawę. Podczas rozmowy Jan podzielił się swoim pragnieniem posiadania dziecka oraz przedstawił jej swoją propozycję. Katarzyna, początkowo sceptyczna, dostrzegła w tej ofercie szansę na odbudowanie swojego życia. Zgodziła się, nie tylko ze względu na pieniądze, ale również dla możliwości nadania swojemu istnieniu nowego sensu. Następne miesiące upłynęły im na zaskakująco harmonijnym współżyciu. Jan zadbał o wszelkie wygody dla Katarzyny, a razem przygotowywali się na narodziny dziecka. Ich relacja przekształciła się w prawdziwą przyjaźń, pełną szacunku i wzajemnego zrozumienia. Jednak to, co wydawało się idealnym rozwiązaniem, zaczęło się komplikować. Katarzyna zaczęła kwestionować własne uczucia wobec dziecka, które nosiła pod sercem. Czy będzie w stanie oddać je po porodzie? Jednocześnie Jan zaczął uświadamiać sobie, że jego początkową motywacją nie była jedynie chęć posiadania spadkobiercy, lecz desperacka potrzeba ludzkiej bliskości. Kulminacyjny moment tej niezwykłej historii rozegrał się na sali porodowej. Gdy Katarzyna z całych sił walczyła, by wydać dziecko na świat, Jan trzymał ją za rękę, oboje pogrążeni w burzy emocji. Gdy płacz noworodka wypełnił pomieszczenie, nastąpiło nieoczekiwane odkrycie, które na zawsze odmieniło bieg ich życia. Pielęgniarka, podając Katarzynie dziecko, zawołała zaskoczona. Ma oczy po mamie. Jan i Katarzyna spojrzeli na siebie z niedowierzaniem. Przecież dziecko miało być wynikiem anonimowej dawki komórek jajowych. Prawda uderzyła niczym grom z jasnego nieba, wskutek błędu medycznego wykorzystano komórkę jajową Katarzyny.
Dziecko, które nosiła pod sercem, było biologicznie jej własnym. To odkrycie wstrząsnęło fundamentami zawartego między nimi porozumienia. Jan, początkowo oszołomiony, szybko uświadomił sobie, że więź, jaka zrodziła się między nimi oraz z dzieckiem, przekraczała ramy jakiejkolwiek umowy. Katarzyna natomiast stanęła w obliczu wewnętrznego dylematu, rozdarta pomiędzy naturalną miłością matczyną a wdzięcznością wobec Jana. Wspólnie podjęli decyzję, że dla dobra dziecka najlepszym rozwiązaniem będzie wychowywanie go razem, tworząc rodzinę może nietypową, ale zjednoczoną przez miłość i siłę pokonywania przeciwności losu. I tak, od chłodnych ulic Warszawy, aż po ciepło domu zbudowanego na nieoczekiwanych fundamentach, Jan, Katarzyna i mały Aleksander rozpoczęli nowy rozdział swojego życia, udowadniając, że więzi uczuciowe mogą narodzić się nawet w najbardziej nieprawdopodobnych okolicznościach. Tego Jan się nie spodziewał, że z biegiem czasu Katarzyna zacznie zajmować w jego sercu miejsce, którego żadna inna kobieta nigdy nie potrafiła wypełnić. On, przyzwyczajony do powierzchownych relacji i pustych interesów, odnajdywał w niej cichą siłę, mądrość, która wprawiała go w zakłopotanie. Wieczorne rozmowy stały się ich codziennym rytuałem, rozmawiali o literaturze, o marzeniach, które ona musiała pogrzebać w chłodzie ulic, o jego samotnym dzieciństwie, duszonym przez pieniądze i nieobecność bliskich. Jakby dwie poranione dusze, pochodzące z zupełnie różnych światów, rozpoznawały się w milczeniu. Jednak umowa była jasna, po porodzie Katarzyna miała odejść z fortuną wystarczającą, by rozpocząć nowe życie, ale bez dziecka. Mimo to, w głębi serca zaczynał w niej narastać ból na samą myśl o tym rozstaniu. Nigdy nie planowała się przywiązać. Ale czując kopnięcia dziecka, słysząc jego ruchy w cichych nocach rezydencji, instynkt macierzyński rósł w niej niczym korzeń, którego nie da się wyrwać. Jan również to zauważył, nie mówił nic, lecz jego spojrzenie zatrzymywało się na niej coraz dłużej, serce biło szybciej, gdy widział jej uśmiech. Coraz częściej zadawał sobie pytanie, czy rzeczywiście kupuje dziecko, czy może niszczy matkę? Do porodu pozostawało już niewiele tygodni, gdy pewnej nocy Katarzyna, przestraszona i zrozpaczona, wyznała mu sekret, który odebrał mu mowę. Przyznała, że kiedyś miała dziecko. Chłopca, który został jej odebrany, gdy życie rozpadło się na kawałki. Straciła go na rzecz systemu adopcji przymusowej, kiedy została bez domu. Jan poczuł, jak ziemia usuwa mu się spod nóg. Jak to możliwe, że ktoś z tak czystą duszą był łamany przez los tyle razy? Tamtej nocy coś między nimi zmieniło się nieodwracalnie. Nie byli już tylko biznesmenem i bezdomną kobietą zawartą w zimnej umowie. A gdy Jan ujął jej dłoń i obiecał, że nikt i nic nie odbierze jej tego dziecka, Katarzyna zapłakała jak ktoś, kto właśnie narodził się na nowo. Ale tego żadne z nich nie mogło przewidzieć. Bo w tej sali porodowej czekał na nich los, nad którym ani jego pieniądze, ani jej siła nie miały władzy. A to, co wydarzyło się tamtego dnia, na zawsze miało odmienić ich życie.
Nadszedł wreszcie ten wielki dzień. Niebo nad Warszawą było szare, a ciężkie chmury zdawały się dźwigać ten sam ciężar, co serca tych, którzy mieli wkrótce stawić czoła przeznaczeniu. Jan prowadził samochód w milczeniu po mokrych ulicach miasta. Obok niego siedziała Katarzyna, głęboko oddychając i walcząc z narastającym lękiem. Czuła, że dziecko zaraz przyjdzie na świat, ale nie to przerażało ją najbardziej, nie ból fizyczny, lecz niepewność tego, co nastąpi potem. Czy Jan naprawdę pozwoli jej zatrzymać dziecko? Czy w głębi duszy widział w niej tylko element zawartego kontraktu? A jeśli zmieni zdanie? Kiedy dotarli do najbardziej luksusowego prywatnego szpitala w Warszawie, wszystko wydawało się przygotowane. Pielęgniarki już czekały, najlepsi lekarze byli w gotowości, wszystko opłacone niby pieniędzmi. A jednak w oczach Katarzyny było więcej strachu niż ulgi. Wiedziała, że kiedy dziecko się urodzi, jej los i los jej syna będzie w rękach człowieka przyzwyczajonego do posiadania wszystkiego i nieutracenia niczego. Jan mocno chwycił jej dłoń, zanim zabrano ją na salę porodową. I po raz pierwszy nie mówił jak przedsiębiorca, nie mówił jak zleceniodawca. Szepnął, nie jesteś sama. Obiecuję. Te słowa wyryły się w jej sercu mocniej niż jakikolwiek podpisany kontrakt. Ale los, jak to bywa, już przygotowywał dla nich wstrząs, którego nie da się kontrolować ani przewidzieć. Kiedy dziecko przyszło na świat, w sali zapanowała dziwna cisza. Lekarze wymieniali między sobą zaniepokojone spojrzenia, szeptali słowa, których Katarzyna nie była w stanie zrozumieć. Próbowała zobaczyć syna, ale nie pozwolono jej, natychmiast zabrano go do innego pomieszczenia. Ogarnęła ją rozpacz. Co się dzieje z moim dzieckiem? Krzyknęła przez łzy. Kilka minut później Jan wbiegł do sali wstrząśnięty i blady jak ściana. W dłoni trzymał kopertę. Kopertę z wynikami badania, które na zawsze miało odmienić los ich trojga. Jan zbliżył się do niej z drżącym głosem. Katarzyno, nie wiem, jak ci to powiedzieć. To dziecko, to dziecko nie jest tylko twoje kropka. Przerwał na chwilę, nabierając głęboko powietrza. To dziecko jest także moje. Naprawdę. Z mojej krwi. Ty jesteś biologiczną matką mojego zaginionego syna. Świat Katarzyny runął. To dziecko, to dziecko nie jest tylko twoje, Katarzyno, powtórzył Jan z drżącym głosem, jakby walczył z własnymi emocjami. Spojrzała na niego, nie rozumiejąc, serce zaczęło jej bić jak oszalałe, a strach ogarnął każdą komórkę jej ciała. Łzy paliły jej oczy, a dławiący lęk ściskał jej pierś. Jak to? Co ty mówisz, Jan? Jej głos był drżący, prawie szeptem pełnym bólu i rozpaczy.
Jan usiadł obok niej, wciąż trzymając w rękach zamkniętą kopertę, i spojrzał jej w oczy z prawdziwym żalem, z uczuciem, o które sam siebie nie podejrzewał. Przed porodem zleciłem rutynowe badanie genetyczne. Chciałem tylko mieć pewność, że z dzieckiem wszystko jest w porządku. Ale wyniki pokazały coś, co mnie całkowicie zniszczyło. Drżącymi rękami otworzył kopertę, wyciągając papiery, które wydawały się ważyć tonę. To dziecko jest moim dzieckiem i jest także twoim dzieckiem, Katarzyno. Przez chwilę czas wokół niej jakby się zatrzymał. Milczała, wpatrzona w niego, jakby nie była w stanie pojąć tego, co właśnie usłyszała. To niemożliwe, wyszeptała, czując, jak grunt usuwa jej się spod nóg. Jan mówił dalej. Pamiętasz, jak opowiadałem ci, że wiele lat temu, w czasach mojej nieodpowiedzialnej młodości, oddałem anonimowo materiał genetyczny do jednego z programów sztucznego zapłodnienia? Zrobiłem to bez zastanowienia się nad konsekwencjami. Spuścił głowę, zawstydzony, zdruzgotany. Katarzyno, lata temu, kiedy próbowałaś zajść w ciążę metodą in vitro, mając nadzieję na dziecko ze swoim byłym mężem, anonimowym dawcą, byłem ja. Kropka. Jej serce rozpadło się na kawałki. Wspomnienia sprzed lat eksplodowały w jej umyśle, bolesne leczenie, cierpienie po stracie męża, nieudana, jak wtedy myślała, próba. Ale los, przewrotny i okrutny, wybrał dla niej inną drogę. Dziecko, które nosiła pod sercem, nie było owocem pustej umowy. Było dzieckiem, o którym zawsze marzyła. I dzieckiem, które los przeznaczył, by połączyć dwie zranione dusze. Zakryła twarz dłońmi, szlochając niekontrolowanie, ze strachu, z radości, z szoku, ze wszystkiego naraz. Jan objął ją po raz pierwszy bez żadnych granic, bez barier, bez umowy. Tam, w tej sali porodowej, nie byli już dwojgiem zagubionych ludzi. Byli wreszcie rodziną. Katarzyna płakała w sposób, jakiego Jan jeszcze nigdy u nikogo nie widział. To nie był zwykły wybuch smutku, to był krzyk duszy, mieszanka bólu, niedowierzania i miłości, która wylewała się z niej bez pytania o pozwolenie. Ściskała swoją pierś, jakby chciała przytrzymać własne serce, żeby nie rozpadło się na kawałki. Jan, stojąc przed nią, czuł się mały. Po raz pierwszy w życiu najbogatszy człowiek w Warszawie uświadomił sobie, że pieniądze nic nie znaczą wobec przeznaczenia. Dlaczego? Dlaczego ja? Dlaczego ty? Powtarzała między szlochami, jakby utknęła w koszmarze. Jan ukląkł obok niej, a łzy również zaczęły spływać z jego oczu, które jeszcze do niedawna uważał za niezdolne do płaczu. Nie wiem, Katarzyno. Przysięgam, że nie wiem. Cały świat może mnie nazywać człowiekiem kontrolującym, aroganckim, właścicielem wszystkiego. Ale wobec tego jestem tylko zagubionym człowiekiem. Spojrzała na niego oczami pełnymi łez i zmęczenia. Rozumiesz, co to oznacza? To dziecko od zawsze było moje. Od zawsze było nasze. Nie z umowy.
Nie za pieniądze. Z przeznaczenia. Cisza zawisła nad nimi jak niewidzialna zasłona. Nagle cała jej przeszłość pełna cierpienia, noce spędzone na zimnych ulicach, samotność Jana wśród luksusu, wszystko zaczęło nabierać sensu. To były lata złamanych ścieżek, które, nieświadomie, biegły obok siebie ku tej właśnie chwili. Ale los, jak zawsze przewrotny, trzymał jeszcze w zanadrzu ostatni element tej układanki. Chwilę później drzwi otworzyły się z impetem. Do środka weszła lekarka z poważnym wyrazem twarzy, trzymając w dłoniach kopertę. Panie Janie. Pani Katarzyno. Musimy porozmawiać. Odkryliśmy coś o dziecku, co musicie natychmiast wiedzieć. Ich serca zabiły ponownie, równocześnie. Jakby wszystko, co dopiero co odkryli, było tylko początkiem, a życie chciało poprowadzić ich jeszcze głębiej w tę przepaść emocji. Co się stało, pani doktor? Zapytał Jan, wstając w napięciu. Lekarka wzięła głęboki oddech. Dziecko urodziło się z niezwykle rzadką chorobą genetyczną, schorzeniem, które można leczyć wyłącznie za pomocą niezwykle delikatnego i ryzykownego zabiegu. I jedynym możliwym dawcą jest jego biologiczny ojciec. Cisza, która zapadła w sali, była przytłaczająca. Los nie chciał jedynie połączyć tych dwojga ludzi. On chciał wystawić ich duszę na próbę ostateczną. Lekarka spojrzała na Jana i Katarzynę poważnym, ale pełnym empatii wzrokiem. Cisza w tej sali krzyczała głośniej niż jakiekolwiek słowa. Dziecko urodziło się z niezwykle rzadką chorobą genetyczną, zwaną zespołem Skowrońskiego, schorzeniem, które wpływa na produkcję zdrowych komórek krwi. Katarzynie ugięły się nogi. Jej świat, który już wcześniej stanął na głowie, teraz zdawał się całkowicie rozpadać. Ale lekarka kontynuowała coś, co sprawiło, że ich serca zamarły. Istnieje leczenie. Jednak, aby dziecko mogło przeżyć, konieczny jest natychmiastowy przeszczep szpiku kostnego od zgodnego dawcy. Jan ścisnął mocno dłoń Katarzyny, gotów poruszyć niebo i ziemię, jeśli będzie trzeba. Proszę wykonać badanie na mnie. Oddam szpik, cokolwiek będzie potrzebne. Lekarka z drżącym głosem przerwała mu jednak. Już je wykonaliśmy, panie Janie. Niestety, nie jest pan zgodnym dawcą. Ale jest jeszcze nadzieja. Spojrzała prosto na Katarzynę. To pani jest jedyną szansą dla swojego dziecka. Czas się zatrzymał. Łzy spływały po jej twarzy, tym razem były to łzy miłości, odwagi i bezgranicznego oddania. Bez chwili wahania odpowiedziała. Zrobię to. I zrobiłabym to tysiąc razy. On jest wszystkim, co mam. Następne dni były najintensywniejszymi w życiu Katarzyny. Zabieg był trudny, bolesny, wymagał nie tylko siły fizycznej, ale i siły duszy.
Jan był przy niej przez cały czas, zapominając o spotkaniach, kontraktach, majątku. Tam, w chłodnej sali szpitalnej, najpotężniejszy człowiek w Polsce był po prostu ojcem. A ona, kobieta, którą kiedyś uważał jedynie za część umowy, była teraz najsilniejszą matką, jaką kiedykolwiek poznał. Kilka miesięcy później wydarzyło się coś, co wydawało się niemożliwe. Dziecko, które nazwali Aleksy, pokonało chorobę. Przeżyło. Rosło silne. Jego oczy były doskonałym połączeniem dwóch światów, które kiedyś wydawały się tak odległe, czystości ulicy i wielkości pałaców. Jan, odmieniony, zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Uklęknął przed Katarzyną, nie z pychą, lecz z pokorą i prawdziwą miłością. Nie chcę, żebyś była tylko matką mojego dziecka. Pragnę, abyś była kobietą mojego życia. Bo to ty nauczyłaś mnie, co naprawdę jest ważne. Łzy znów popłynęły, lecz tym razem były to łzy szczęścia. Pobrali się podczas skromnej ceremonii, otoczeni przyjaciółmi, którzy nigdy nie patrzyli na pieniądze, lecz na historię, która ich połączyła. A Katarzyna? Nigdy więcej nie musiała spać na zimnych ulicach Warszawy. Nie musiała już szukać schronienia. Bo w końcu odnalazła swój dom, w sercu, które przez długi czas wierzyło, że miłość to coś, co można kupić. Ale prawdziwa miłość zdobywa się sercem. Myślałeś, że widziałeś już wszystko? Kliknij więc w następny film. Bo to, co się tam wydarzy, pozostawi cię bez słów.